Dobry, nazywam się Kacper Gilewski. Piłka to moja pasja i chciałbym Wam o niej opowiedzieć. Pierwszą moją piłkę, którą kopałem, jak miałem roczek, to jest piłka szmaciana i, da- i mam ją do dziś. Miałem niecałe sześć lat, przystąpiłem do pierwszego klubu Forza Wrocław. I teraz Wam pokażę moją koszulkę, którą teraz nosi mój brat Kuba Gilewski. I nasz ulubiony numerek to jest dziesiątka. Pozdrawiam mojego pierwszego trenera Forzy Wrocław Łukasza Feszta, który we mnie uwierzył. Kolejnym moim klubem był Parasol Wrocław i w nim spędziłem półtora roku. Mój ukochany brat Wam zaprezentuje moją koszulkę. I znów jest ukochana dziesiątka. W miejscach chciałbym pozdrowić trenera Parasola Daniela Dudka. W czasie uczestniczyłem w obo- wielu obozach Coerver Coaching. Pozdrawiam trenerki, trenerów, którzy wrzucili mnie na wyższy poziom. Najfajniejszym obozem była klinika Realu Madryt, która odbyła się we Wrocławiu. I bardzo lubię tą klinikę, bo dostałem koszulkę z autografem y, trenerów, którą teraz przedstawi mój brat. Innym klubem, który gram do dziś, to jest Ślęza Wrocław. Serdecznie pozdrawiam trenera Michała Jóźwika i Patryka Kiełbasę. Mój brat pokaże koszulkę. Jednym z moich sukcesów jest dostanie się do Akademii Młodych Orłów Okręgu Dolnośląskiego. Pozdrawiam trenera Jacka Opałkę. Mój brat przedstawi koszulkę. Większym moim sukcesem jest otrzymanie powołania do Coerver Polska. Dziękuję trenerom za takie piękne przeżycie. Nagród, sukcesów, medali, ale to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że czerpię radość z gry w piłkę.
Dziękuję nauczycielce pani Ani, która zmobilizowała mnie do nagrania tego filmiku. Jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę. Powodzenia, życie Kacper!